Witam was w filmiku z... Czy, no taką postanowiłem, że nagram sobie serię. Przeszłem tą grę już, tak, trzydzieści lat. Ty, trwa rozgrywka, lat oczywiście gry. Przeszłem sobie ją i bez żadnego problemu. Miałem kilka porażek, które i tak nie wpłynęły zbytnio na mój fundusz i tak może to będzie tak instruktażowy nawet dla was. Company Games, a oczywiście, że KoperGames. Dajmy sobie. Dajmy Kop. Kop. Stwórzmy oczywiście faceta. A wdajmy sobie blondyna w cynglach. O, taki swetereczek fajny. Myślę, że się nada. Może tak, przyciszmy sobie najpierw troszeczkę dźwięk. Bo jak dla mnie jest troszeczkę za głośno. I tak, zróbmy nową grę. Stwórzmy... Hmm, co by na start stworzyć? A zróbmy taki test, jak powiedzmy, nazwijmy to... Hmm, nie mam pomysłu do nazw zawsze. Hmm. Powiedzmy tak. Tak mało epicko. Oj, caps lock, ty głupi przycisku. Wszystko jak na złość się lubi psuć. Oczywiście mm, mamy tutaj większą ry-, większość rynku, mm, prawie dziesięć procent e, więcej, ale nie opłaca się inwestować aż piętnaście tysięcy za te dziesięć procent. Tym bardziej, że możemy sprzedać dzięki P C-towi więcej gier, z tego względu, że na rynku jest mniejsza cena e, gier P C-towych. Oczywiście mm, dwuwymiarowy e, i kosmiczna jazda, tak. I tak, przygoda, no to powinna mieć troszeczkę mm, nawet y, fajną opowieść mm, oraz gameplay mm, praktycznie na równi, a w silnik możemy nie ładować zbytnio y, dużo swoich starań. Na początku jest strasznie to wolno, z tego względu, że jesteśmy niedoświadczeni, jeszcze tym bardziej, gdy on się drapie, to proces nie idzie. I to jest akurat fajne, że on takie robi sobie przerwy, mm, dialogi, a i nie musi być inteligentne w przygodzie. W kosmosie musi być level design na wysokim poziomie. Z tego względu, że właśnie, że to jest kosmos, że musi robić wrażenie. Chociaż wiadomo, że w dwa D grafice nie da się zrobić piorunującego wrażenia. Um, World design, grafika nie jest istotna w, e, oczywiście w dwa D i dźwięk troszeczkę mniej w ten sposób. Myślę, że coś z tego ładne, ładnego wyjdzie.
Kosmiczna jazda. Hmm. Zobaczymy. Zredukujmy sobie bugi. Nie ma sensu finiszować gry z bugami. Trochę stracimy pieniędzy na poczekanie. O, jeszcze daję do designu nawet sporo. Dobra, ok, finish. New topic, new combo. Nawet sporo punktów dało nam jak na początek. Poczekajmy na opinię. No, siódma, siódemka powinna być. No, na start to i tak dobrze. Ale zauważyłem, że Star Games, jeżeli da wyższą ocenę, to troszeczkę niższą zazwyczaj oni dają. Ale też no nie jest tak źle. Jest zwykły średniak jak na razie. Um, Na start nam wystarczy. Mm, tak, develop. Nie, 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 to chciałem. Research. Tutaj później zainwestujemy w racing. No, idźmy w racing. Bo czekam na troszeczkę na mm, symulatorów nie warto inwestować w dwa D z tego względu, że no nie jest to zbytnio praktyczne, więc poczekamy do ery trzy D, by móc y, zrobić symulator, który da nam nawet ładny profit. Y, no dwudziestu fanów na pierwszą grę to naprawdę sporo. Chociaż sale nie idzie tak zbytnio y, cudnie, ale na szczęście koszta były niewielkie. Wynajmy nową grę. Hmm. Hmm, średniowieczny R P G. Nazwijmy to, lubię Gothica, więc nazwę go Gotikiem. Nie jest to zbytnio oryginalne, ale jest. Dwuwymiarowy R P G, no może być. Um, questy muszą być wysokie, chociaż zainwestujmy w ten sposób, że spróbujmy, tak jeszcze nie robiłem. Dajmy, zróbmy na równi wszystko. A i nie musi być, dialogi muszą być tak. No i tak troszeczkę podwyższmy. Powiedzmy w ten sposób. Mhm, dziesięć tysięcy sprzedałem. No to ładny, ładny wynik na pierwszą grę. E, grafika, world design, grafikę pójdźmy troszeczkę do przodu, żeby nie było takiego chłamu. W ten sposób. I zobaczmy, co z tego wyjdzie. Bugów jest pięć, troszeczkę nawet sporo, sześć. Ale zdążymy sobie to spokojnie zniwelować. Nie jesteśmy tak bardzo stratni, nawet po zrobieniu kolejnej. osiemdziesiąt tysięcy profitu, ładnie jest. Jest ładnie. Zobaczymy, co z tego dalej wyjdzie. Hmm.
Okej, tak, tak. Okej, dobra. Trochę jeszcze do technologii może wejdzie. Dobra, skończy się tydzień, trzeba to wydać. Szkoda pieniędzy marnować. O, Great Combo, New Topic. No i wszystko ładnie poszło. Um, chociaż w A I nawet nie, nie przekroczyliśmy setki, ale jest dobrze. Nie, początek to nie ma co wymagać sporo. No, szybciej, dziękuję bardzo. Eee, średniak. Uuu, uuu. Pierwszy raz mam tak niskie oceny. Ale zazwyczaj widzicie, że Star Games zazwyczaj dziwnie daje albo niską i reszta daje e, wysoką, albo na odwrót. To jest bardzo dziwne. Research. E, piracka przygoda, chociaż nie, jesteśmy w erze dwa D. Yy, no i nie lubię ery dwa D, z tego względu, że ciężko się wybić, ale mm, trzeba mieć trochę szczęścia na początku. Yy, yy, dobra. Oprójmy, co ja tam w ogóle odkryłem, bo już teraz nie pamiętam nawet, jestem tak stereotykiem, że... Yy, horror, tak? To spróbujmy coś z tym z horrorem zrobić. Horror. Akcja. P C. Nazwijmy go... Hmm... Jakby go nazwać? Urywacz dupy. No okej, niech będzie urywacz dupy. Jestem ciekaw, czy mi się stary save... Momencik, przepraszam was. Jest! Widzicie, tutaj mam y, na slocie drugim, czyli przeszłem całą grę. Mm, mam trzysta szesnaście tysięcy fanów i tak mi troszeczkę ładnie wyszło nawet na tamtym... Y, ups, coś tam... Aha. E, tak, quest nie musi być w ogóle. Y, engine i gameplay na równi. W akcji questy nie są istotne. Bynajmniej wcześniej tak mi się udawało robić yy, na dziesiątki lub dziewiątki. A i też nie jest potrzebne. Level design i dialogi też mało istotne. W akcji nie ma, nie mają co gadać. Tak, Nintendo, Donkey Kong, tak. Wiem o tym. W ten czas, gdy tutaj się działa, ja się napiję. World design. Dźwięk w horrorach jest ważny. Grafika niekoniecznie, szczególnie, że jesteśmy w erze dwa D. Lecz tutaj tak dajmy no... No tak, world design, żeby bardziej szedł troszeczkę do przodu. Wiem, że to nie jest zbytnia dobra era na horrory, ale jak teraz widzimy, że e, można zrobić e, grę w dwóch, w dwóch miarach, e, przy, która jest dość fajna, jeżeli chodzi o horror, no to czemu nie możemy spróbować? jedenaście jedenaście, dobra, równy poziom. Jest ładnie, ładnie to mm, wyszło. Great Combo, New Topic, dobrze.
Później jeszcze możemy dostać premię od e, dobrego zarządzania przy dalszej e, <laughs> urywacz dupy gaming, o Boże. No i siódemka będzie, no i jest siódemeczka. I tu będzie około ósemki nawet, albo piątki, zależy, no niżej, oczywiście. To jest dziwne właśnie, że ten Star Games strasznie mm, ni, albo niskie daje i reszta wysokie, albo na odwrót i to jest... No, ładnie im wyszło, ten, y, spodobało im się. Zbierzemy, zbieramy sobie na swój własny, e, swój własny silnik graficzny. Co my, może Military Action, to jest dość popularne. Zróbmy Call of Duty. Gdzieś mi się to obiło uszy i teraz mi się przypomniało. E, <laughs> P C, dobrze. Um, dwa D Graphic V jeden. No oczywiście napisz tekstówkę, akcja, jeszcze strzelanka. E, dobrze, tak, Tesa. N E S zamiast N E S to jest T S. Wiadomo, że muszą mieć prawa autorskie. Um, oczywiście, że questy, no to może troszeczkę dajmy jakieś sensowne te questy. Kontra nie miała jakichś inteligentnych questów, w ogóle nie miała questów, tylko szło się, szło się w prawo, a i tak się napieprzało jak głupi. Dialogi są zbędne. Inteligencja lekko musi być, bo to wiadomo. Ale taka kontra mm, <laughs> zapadło mi w pamięci, gdy byłem jeszcze młodym chłopczykiem, że tak powiem. Dużo się w kontrę grało. Spędzało przy tym nie lada godziny. Grafika, world design. W militarnie nie musi być. Grafika, żeby tutaj urwało dupę jak Call of Duty y, urwało wtedy y, podczas wydania y, Modern Warfare pierwszej części, a później to już kotlet odgrzewany niestety. Od tamtej pory nie, nie interesuję się serią Call of Duty. Przestałem. Możecie mnie hejcić, ale po prostu nie będę płacił za coś, co już mam. Oczywiście. Zrobicie. No i przy okazji ym, no i troszeczkę nas ym, rozsławiła. Tu mamy hype, to jest bodajże sława. Nigdy nie mogę, no wiem, że Great Combo. Nigdy nie mogłem rozkminić, co to jest dokładnie ten hype, ale ostatnio odkryłem, że to jest chyba sława, albo coś takiego, że no i sto tysięcy, ładny przyrost. Mamy ładna liczba, sześć dziewięć, tak. No średniak, znaczy nie średniak, średniak, dla mnie średniak to jest siódemka, to jest średniak. No ładnie, ładnie. Jeżeli będę miał jedną dziewiątkę, to będę zadowolony, ale ósemki i siódemka wystarczą spokojnie. No. I ładne, i widzicie, jak można zrobić szybko, mm, dość nawet ładny przyrost. Research, Custom Game Engine. Nie będziemy korzystać z bazowych, ponieważ nie można ich modyfikować, znaczy no, tworzyć własnych, dodawać elementów, więc To jest taka przyszłościowa inwestycja, znaczy no, blisko przyszłościowa. Już mamy dwieście tysięcy, jest ładny przyrost. Przekroczyliśmy osiemnaście tysięcy. E, no, dziewiętnaście i pół, sześć, siedem, bla, bla, bla. dwadzieścia tysięcy jest ładnie. Będzie ładny proficik. E, więc tak, Gamepad, nie, to jest, nie interesuje mnie. E, stwórzmy własny Game Engine. Chociaż może nie, to będzie tak. dziewięćdziesiąt, sto dwadzieścia tysięcy zostanie nam, no, tak średnio kaski. Połowa. Hmm. Nie, na razie, na razie poczekamy z tym. E, research, co możemy odkryć? Nowy topic. Fantasy. Na razie to się przydaje, więc utrzymujemy się z Call of Duty. Więc jest y, przyjemnie. <laughs> Damy radę. Y, troszeczkę możecie mnie słabo słyszeć, bo mówię cicho, nie chcę męczyć domowników, że nie mam zbytnio czasu później y, nagrać cokolwiek, więc nagrywam, gdy już są wszyscy w domu. Mm, racing. Co by tu można było zrobić? Hmm. Fantasy. Przygoda fantasy. To może się... Oczywiście... Hmm. Wcześniej robiłem trochę na T E S A. osiemdziesiąt tysięcy inwestować w licencję. Czy to się opłaci? Dobra, zaryzykujmy. Najwyżej zrobimy mega faila. A wezmę zgapię. Final. Yy, Boże, jak to się pisało? Finally? Nie, Final. O Boże. Teraz wyszło. Final Fantasy. Nie, powiedzmy Final Fantasy jeden. Albo na zrobimy tak. O, będzie ładniej to jakoś wyglądać. Eee, okej. Mm, no, sto sześćdziesiąt tysięcy to jest ładny przyrost. E, oczywiście, że questy. Na silniku nie musimy się skupić bardzo. Mm, opowieść powinna być bardziej lepsza, lepsza niż gameplay w e, przygodzie. Bynajmniej w takiej fantasy. Mm. Tu oczywiście postawimy na e, dialogi oraz level design, który jest najważniejszy, bo to jest fantasy, to musi e, ładnie się komponować. Tak, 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 tak. Grafika nie jest istotna, world design jest najważniejszy. To tak stop, stopniowo zrobimy w ten sposób. I powinno coś z tego ład-, ładnie wyjść. Czas pokaże. Już w ciągu dwóch lat zrobiliśmy tam, to jest czwarta gra chyba, nie? Czwarta. Nie liczę tego nigdy. Oj, chciał już, już bym kliknął finish, zapomniając o bugach, czyli najważniejszym.
Że trzeba to usunąć. Yy, mm. Dobra, trudno, najwyżej wydam później patcha. Ale gra z bugami, wiadomo, że mm, jeżeli jest dobra, to też się to ominie, typu Gothic, ale czasami irytują takie bugi. Yy, dobra, na szybko sobie researchniemy. Fashion, o Boże, jakie mi tematy dało na sam początek, to jest lipa. Piracka przygoda, nie zrobimy piracką przygodę. Boże, to będę się wydawać na marne, na gówniane tematy. No, średniak, średniak, nie jest tak tragicznie, mech. Final Fantasy. No, wiem, że to jest dobra kombinacja, dlatego ją zrobiłem. Tak jak już mówiłem, przepraszam za to, ale mam domowników w domu i ciężko jest tak zrobić, by nikt mi nie właził. Niestety. Eee, close. O, coś tam z tego wyjdzie. No, nowy, ładny zysk, powiem szczerze. Będzie. Eee, Okej, więc od razu develop new game. Kurde, ty miałeś kliknąć tu. Eee, P Z... Eee, odwróciła mi się klawiaturka. P Z K jeden, czyli Piraci z Karaibów, tak, bardzo oryginalne. P Z K mi się kojarzy też z czołgiem, więc tak troszeczkę dla mnie dwuznacznie. Mm, przygoda. A, na T S A, bo mamy większość rynku. Chociaż nie, to nie idzie w parze z sprzedażą, z tego względu, że... Znaczy z zyskiem. A dajmy na równi. To będzie tak równowaga. P Z K jeden, no jak typowo jak czołg. No ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. A i nie musi być dialogi, no okej, to jakby, tak jak było wcześniej. I może wyjdzie coś z tego lepsze, coś, te, coś lepiej, lepszego z tego. Boże, nie mogę się wysłowić. Kolo, dopomóż. Eee, myślę, że to będzie odpowiedni. Eee, tak, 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 wiem, wiem, wiem. I know, I know. No, designersko żeśmy nawet skoczyli. Bugi trzeba zlikwidować. Coś jeszcze dojdzie. Mm, nieduży zysk, ale zawsze. Zmarnowaliśmy na licencję niepotrzebnie. Eee, tak, sądziłem, żeby się trzymać przy P C, no ale... Mhm, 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 okej. Okay. Level editor, na co mi to na razie?
Mm, poniżej piątki będzie. No, piątka, czyli teraz będzie poniżej piątki. O, dziwne. Wydałem średniaka, a się okazało, że... Znaczy taką gorszą grę, ale... U, no, mówiłem. To akurat było przewidziane z mojej strony. Eee, więc tak. Nowy topic. Fashion. Boże, co oni mi dają? O Boże. Nie, nie. Zabiją mnie tym, to, to mnie może pogrążyć te tematy. Przecież nie będę wałkował tych sześciu w kółko. Develop new game. Zróbmy na razie racingową. Akcji. Strategia nowe donożenie. R P G też nie. Przygodówka, wyścig. Nie, a dajmy symulator na peceta, bo taniej. Ech. Szybko. Szybcy i o. I punktowani. Kto śledzi, że tak powiem, internet, <laughs> będzie wiedział, o co chodzi. Teraz mi się też znów przypomniało. Tu skończymy wydać tą, e, skończymy e, wydaniem tej gry oraz poczekam na przychód oraz e, ocenę. Skończymy e, skończymy kurde, skończymy odcinek. W ten sposób zróbmy. Ponieważ chcę, żeby one trwały dwadzieścia pięć minut maksymalnie. Nie chcę, żeby to jakieś były bardzo długie. To trochę nam zajmie, więc to będzie długa seria. Trochę po niej przysiedzę, więc będę mógł sobie ponagrywać dialogi. Wiadomo, że nie są potrzebne w symulatorze, szczególnie wyścigowym. Jeżeli to będzie kolejna klapa, to znaczy, że to nie jest takie, że to wszystko jest dość losowe. Eee, o Boże, target to jest tak wcześnie, to nieźle. World design, sound, graphic, world design. Dobrze, tak powinno być dobrze. Zobaczmy, co z tego, co z tego nam wyszło. Bugi trzeba zlikwidować. Tak, robaki trzeba zlikwidować. Czy tam owady? Jak to tam było w, po, po angielsku? W tłumaczeniu na nasze. New combo, tak, tak, spoko. Great combo, o, coś tak przymuliło lekko. Release game. Open world. O, w R P G to się przyda. Hmm, ale nie w dwa D grafice. Chociaż taka tibia. Na swoje lata. Była szczytem marzeń. Czy no, marzeń. Możliwości. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, taki średniak jak dla mnie. Mnie zadowala ocena dziewięć dopiero.
Ale, ale, ale... Research. Otwarty świat. To później wsadzimy sobie w nowy silnik. No, średni zysk. Szybcy i punktowani. Ni, new. Nazwałem to punktowani, czy? Czy jak ja to nazwałem w końcu? New? Punktowaniu? A, ale lipa. Albo może zeżarło po prostu. No nie, chociaż U jest obok E, Y, to mogę sobie nie trafić. Oj, Jesus. Mm. Dobra, zmar- musimy zmarnować punkty, żeby... <gasps> Game Day Dev. O, dobra. Game Developer. Zrobimy sobie w symulatorze y, tworzenia gier symulator tworzenia gier. Ale to już w następnym odcinku, jeżeli tylko to się skończy, bo się troszeczkę zale... Tak, wiem o tym, spoko. Troszeczkę sobie mm, poleciałem do przodu, tak przyszłościowo. Mm. Więc dziękuję wam za mm, oglądanie i tak dalej. Jeżeli się wam spodobało lub macie jakieś uwagi lub jakieś pytania, piszcie w komentarzach, lajkujcie i tak dalej, subujcie. Więc na razie, cześć.